Czy chcesz spełnić swoje marzenia w 2025 roku? Spróbuj rytuału 12 nocy. Ten rytuał w łatwy sposób pomoże Ci skierować Twoją energię ku realizacji Twoich pragnień. Rauhnachte, bo tak nazywa się ten rytuał, jest germańsko-pogańskim starym rytuałem związanym z okresem przejściowym między starym rokiem a nowym rokiem. Na czym polega ten rytuał? W noc 20 grudnia lub 24 grudnia, w zależności kiedy chcesz obchodzić ten rytuał, zapalasz świecę i zapisujesz w notesie 13 życzeń na nowy rok. Potem przepisujesz te 13 życzeń na 13 małych karteczek. Wkładasz te karteczki do jakiegoś słoika i poczynając od 20 grudnia, każdego dnia wyciągasz jedną karteczkę ze słoika i spalasz ją w kociołku. Możesz też spuścić ją w toalecie, możesz wyrzucić ją do kosza, ale nie patrzysz na to życzenie. I tak robisz do końca roku albo do 6 stycznia. Chodzi o to, że codziennie oddajesz intencję Wszechświatowi i prosisz Wszechświat, aby spełnił to życzenie. 13 dnia czy 13 nocy otwierasz 13 karteczkę. To życzenie należy do ciebie do spełnienia. Ty musisz na nie zapracować, więc bądź bardzo uważny, jak piszesz swoje życzenia. Życzenia mogą być typu: dostaję awans na kierownika działu sprzedaży, albo w maju przeprowadzam się do domu na ulicy Pokątnej. Podczas tych 12 nocy możesz też dodatkowo wyciągnąć jedną kartę tarota na każdy miesiąc przyszłego roku. Wtedy to będzie taka dodatkowa wróżba na nowy rok. Pozdrawiam Cię serdecznie. Daj znać, jak Ci poszło.